Zaraz usłyszysz kawał, gdzie piła. Potem, jak zrozumiesz, to się uśmiejesz, a jak nie, to i tak ci go wytłumaczę. Pijany jak bela facet wraca do domu. Już jest przed domem i nagle, jak zwykle, wyrżnął twarzą w gałąź. Wkurzył się i postanowił, że w końcu ją zetnie. Wchodzi do domu i od progu woła do żony. Gdzie piła? Żona patrzy przestraszona i nic. Gdzie piła? Cisza. Się pytam, gdzie piła? W końcu żona wybucha płaczem i mówi: sąsiadowi dała. A po co mu dała? Dała, bo piła. O co chodzi w tym żarcie? Przede wszystkim trzeba zacząć od alkoholu. Jest on podstawą tego żartu i tylko w sumie przy jego spożyciu przez jednego lub dwoje bohaterów ma jakikolwiek sens. Zaczynamy od faktu, że pijany facet wraca do domu. Czy to dobrze? Czy może lepiej, żeby wytrzeźwiał na mieście i potem wrócił? Może lepiej, ale w sumie nie byłoby kawału, tylko scena zazdrości małżeńskiej i pytanie, gdzie byłeś całą noc? Prawdopodobnie, patrząc globalnie, lepiej, żeby faceci wracali na noc do domu. A co z piciem kobiet? Czy one mogą, powinny pić? Jeśli tak, to kiedy? Czy tylko w towarzystwie najbliższej rodziny? Męża? No właśnie, dochodzimy do sedna żartu. Gdzie piła? Czy to ważne? Jakże to sama piła? Z kim piła? U kogo piła? Za co piła? Czy nie musiała za to picie się w jakiś sposób odpłacić? Czy nasza bohaterka tego dnia naprawdę piła? Czy bohater musiał to od razu implikować? Że jego nie ma w domu, to ona od razu w przysłowiowe tango? Czy to jego ważne pytanie, gdzie piła, nie jest przypadkiem wynikiem jego picia? Może on na trzeźwo by o to nie spytał. Może spytałby, co na obiad? Tego się jednak nie dowiemy, bo musiał się napić. W następnym zdaniu dowiadujemy się, że bohaterka jest przestraszona. No właśnie, czy jest winna i czy coś zrobiła? Czy może po prostu boi się impulsywnego małżonka? Zastanawia, dlaczego na proste pytanie, gdzie piła, nie udziela odpowiedzi. Nie zmienia tematu, nie zaczyna bić go wałkiem do ciasta lub mokrą szmatą. Dostajemy tylko ciszę, po której następuje powtórne pytanie męża, się pytam, gdzie piła. I tu już żona czuje, że musi się do czegoś przyznać. Coś najwyraźniej dała sąsiadowi.
Pytanie tylko, co mu dała i dlaczego? Czy była wówczas trzeźwa? Czy dała mu z własnej woli? Czy coś za to dostała? Czy mocno musiał prosić? W naszych głowach powstaje wiele pytań. I te pytania kulminują się pewnie w głowie bohatera żartu. Jednakże słyszymy tylko jedno, ale jakże ważne, po co mu dała? Żart kończy stoickie, dała, bo piła. Proste i piękne. Skoro piła, to trzeba było dać. Możliwe, że piła jest do cięcia. Tada!